Mieliśmy okazję uczestniczyć w odbiorze technicznym ciągu pieszo-rowerowego z Działdowa do Kisin. Od dziś będzie można wreszcie bezpiecznie poruszać się tym odcinkiem.
Stoimy dokładnie na granicy gminy Miasto Działdowo i gminy Działdowo. Ta granica, kiedyś tak zadecydowali radni w 1992 roku, że gminy się rozdzielą, ale nie przeszkadza to, żeby współpracować ze sobą i efekty tej współpracy widzimy wspólnie z panem wójtem, z panem starostą, a także z panem marszałkiem. Dzisiaj odbieramy technicznie kolejną inwestycję. Jest to ciąg pieszo-rowerowy z Działdowa do miejscowości Kisiny. Ciąg, o który bardzo dopominali się zarówno mieszkańcy Działdowa, ale przede wszystkim mieszkańcy Kisin, którzy codziennie, mogę powiedzieć, ryzykowali życie, udając się pieszo do naszego miasta. Sam byłem wielokrotnie świadkiem, jak samochody bardzo niebezpiecznie wymijały kobiety z wózkami czy rowerzystów podążających do naszego miasta. Dzisiaj możemy spojrzeć im w oczy i powiedzieć, że nie zapominamy o nich, że pamiętamy, że ich zdrowie jest naszym priorytetem, dlatego została pobudowana ścieżka, z której mogą korzystać wszyscy mieszkańcy powiatu, a nawet turyści przyjeżdżający do naszego miasta.
Nastąpił dzisiaj techniczny odbiór ciągu pieszo-rowerowego pomiędzy Działdowem i Kisinami. Jest to ciąg pieszo-rowerowy, który stał się teraz bardzo bezpiecznym, bo jest to przy drodze wojewódzkiej i bezpieczeństwo mieszkańców naszej gminy, miasta, a przede wszystkim Kisin, no, została w tej chwili zapewniona. Na ten ciąg pieszo-rowerowy składały się cztery samorządy, oczywiście marszałek, pan starosta, pan burmistrz i gmina Działdowo. Wszystkie samorządy, trzy, oprócz pana marszałka, dały po 700 tysięcy, resztę dołożył pan marszałek. W tej chwili jest nieskończona jeszcze kładka. Trwają rozmowy, żeby jak najszybciej tą kładkę też zrobić. No i oczywiście wszystko będzie robione, żeby nastąpił dalszy etap w kierunku Kisin.
Czasy są ciężkie, szczególnie na tak duże i skomplikowane inwestycje, a jednak naszym samorządom udaje się je realizować. W czym tkwi sekret?
Ostatnio została oddana droga do użytku, droga grunwaldzka też. Wszystkie samorządy składały się na tą inwestycję. Myślę, że wszelkie inne inwestycje, które będą robione na drogach wojewódzkich czy powiatowych, zawsze są i będą mile widziane i współpraca pomiędzy samorządami będzie układała się zawsze bardzo dobrze.
Dzięki tej wspaniałej współpracy, dzięki temu porozumieniu właśnie udaje się budować coraz więcej dróg, coraz więcej ścieżek pieszo-rowerowych. Ja liczę, że sytuacja finansowa pozwoli nam również w przyszłym roku wspólnie pobudować i oddać kolejną inwestycję, jaką nie chcę dzisiaj tutaj wyrokować. To wszystko będzie zależało właśnie od sytuacji finansowej, ale chcę powiedzieć Państwu, że jestem optymistą i wierzę w to, że będzie tylko lepiej.
O jakiej wspólnej inwestycji mowa, burmistrz na razie nie chce zdradzać, ale czujemy, że nie z drogami będzie związana, a z rekreacją. Czas pokaże.